Że nie znojdziemy takiego idealnego zapisu. Warunkiem dobrego przecytania jest po prostu przyswojenie sobie tej gwary. I jak będzie ktoś miał napisane sie, to w Bukowinie przecyto to może sie, a w Białce sie, a w Dunajcu Cornym jest troszkę inaczej. Ale bardzo dziękuję za to pytanie i jest to duże No, no.
A propos, jeśli można się zapytać, kiedyś przy tym temacie są, bo dużo się teraz używa góralsko-polski takie, na przykład zwykłe dzięki, dziękuję, słyszymy dziękuję, a teraz jak go zapisać?
To tak.
Dzięki, dzięki, nie, dzięki, N nie pasuje, dzięki nie ma jak dzięki, bo wychodzi dzięki.
Dzięki, no.
I, i jak, jak to, a dużo jest tego takiego teraz, że, że, że jakoś tak nie chcę mówić dziękuję po polsku, nie chcę mówić Bóg zapłać, bo nie jest ciekawie, o co chodzi, chcę mu za nos płacić, tak młodzi gadają teraz, a, a dzięki, dzięki takie wartkie, nie dzięki, dziękuję po góralsku.
Tak. A no, <laughs> a dzięki. Tak, tak, nie wiadomo.
I właśnie jak to teraz te litery, kiedy już o tym rodzaju.
No, profesor Koś za, e, zaproponował to, żeby pisać tak, jak słyszymy, że dzięki albo dziewczynta, dziewięciornik, tak?
To jest problem. Tu prędzej, ale dzięki to takie nie? Dzie, dzięki jest tak jakby było e, e, takie nie wiadomo właśnie, dziękuję, dziękuję, to słychać to wyraźnie, a, a dziękuję to nie ma ani N, ani E, jakoś tak w tej gwarze właśnie, a propos tej gwary.
Tak samo i tak samo z mąką te gwary. No i, i tu to może młodzież już nam zaproponuje jakiś zapis.
I tu się też zgubiło. Fajnie właśnie się pytał i to było
Tak, bardzo, bardzo, bardzo się cieszę, że właśnie też nad tym się zastanawiacie, jak to zapisać i jak to wypowiedzieć. Chcę powiedzieć, że my mamy już leksykon gwary podhalańskiej, to jest dziesięć tomów autorstwa profesora Józefa Kąsia. No ale to są osoby, tak, które twierdzą, że one se będą po swojemu pisać, tak jak
Też są te zapisy.
Stasiu, jeszcze ujek mostowy, to jest bara odwara.
słyszą. I ujek Mostowy, tak, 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 tak.
Powiedzieć jest dość prosto i to jest gorzej zapisać.
I ujek Mostowy pisał właśnie tak pomiędzy, zachowywał te nosowe, nie?
No właśnie.
Za on, e, e. Ja jak zek pisała, to ty zek się wzorowała troszeczkę na zapisie historii filozofii po góralsku, na opowiadaniach Tetmajera i tam ten zapis jest zbliżony do zapisu języka ogólnego, bo przyjmowało się taką zasadę, że jak ktoś zna gwarę, to on tak i tak dobrze przeczyta. Natomiast jak gwary nie zna, no to Temu <laughs> znalazła się płytka.
Dużo tam właśnie się użyło te, te, te właśnie dobre, poseł, nie przyseł, tak to było takie, tak,
Tak. Tak, tak. Poseł przyseł, powrócił.
W pierwszych zapisach profesor Kończ używał takich nowych liter z różnymi
tak, i to było.
Tak.
dodatkowymi znakami, ale potem jak się to czytało, te gotki na przykład bukowiańskie, no to jest to naprawdę trudno przeczytać, musisz wiedzieć już na, na pamięć, jako która literka. Wiadomo, dla nas górali jest łatwo przeczytać, ale, ale to jest bardzo dokładny zapis, ale utrudniony, bo wyglądało trochę jak pismo duńskie akurat z tymi
Jak się to nazywało, coś się to tam robiło. Tak, tak, tak.
<laughs>
kropeczkami, kreseczkami dodatkowymi.
Dla młodzieży to może właśnie jakby
No.
Ale potem z tego zrezygnował i w
deformować nam tą gwarę.
Tak.
słowniku już jest tego mniej i myślę, że bardziej fonetyczny jednak zapis.
Tak, tak, tak.
No może takie krótkie N by się tu przydałoby, nie?
Przydał.
Na przykład
Mhm.
No właśnie tu, tu jakieś coś takiego
takie,
No,
robię.
że ono jest takie
Dla tej młodzieży,
ale tak.
niknące.
Tak, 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 tak.
bo my to tam zostaniemy przy swoim, ja najczęściej jak mógł komu w telefonie podziękować, to Bóg zapłać napiszę i na tym jest najprościej po góralsku i
Ale to jest piękne.
Tak, tak.
nie mam z tym problemu, ale tu jest problem, no bo dzięki takie, ani ci dzięki, ani tak, Józef Goćkie tylko i pisze mi, i od długie, nie krótkie, też nie wiem, jak to komu po góralsku coś tam zrobi.
No, czasami ten zapis jest tak trudny w odcycie, bo nie wiesz, czy to po polsku, czy po jakiemu inksemu napisane, ale chcę powiedzieć, że do książki dołączono jest płytka. I moi kochani, Misia Kudłocka cyto Sebastian Karpiel-Bułecka. I zrobił to naprawdę rewelacyjnie. E, każdy bohater ma swój głos. Także zachęcam nie ino do czytania, ale do posłuchania. Naprawdę świetna interpretacja gwarowa Sebastiana. Także Sebastianie, pozdrawiamy i dziękujemy.
Jeszcze się może dzisiaj zobaczymy. <laughs> Ale Stasiu, skoro nie ma Sebastiana, to dajmy tutaj, jak to się goda, pierwszeństwo, a po góralsku? Pierwszeństwo. Pierwszeństwo naszym seniorkom, które przeczytają poezję Misia, co ma bardzo maluczki rozum. Pani Zofia Mieszczak, pierwsze dwie zwrotki.
Nie, drugie, drugie.
Zostały role roz... Drugie, a tuście się już podzieliły. Dobra, to pierwsze.
Podzieliły my się.
Pani Maria Porębska, pierwsze, pierwsze dwie zwrotki.
Podzieliły mi się, bo pani dyrektor mi wepchała tu na siłę i do czytania jest marno, ale mam inkse zdolności w tej dziedzinie. Co poniedziałek, kiedy słonko grzeje, rozmyślam dużo, jak to się dzieje. Czy to naprawdę, czy na umyślnie, czy to na jawie, czy zdaje mi się, a zaś we wtorek, kiedy chłodem mrozi, przeczucie wielkie mnie nachodzi. I czy w to pojmie, i czy w to wie, czy tam to jest to, czy może nie.
W środę, kie modre słoń niebo się śmieje i kie roboty nie ma za wiele, ja sztuderuję, czy prawda, prawdą jest, że ftosik cosik, albo że nie.
Czwartek, kie mrozem świat się śreni, a śreń na drzewach w słonku się mieni i cy z ochotą kozdy to powie, tamte to tote, nikt tego nie wie.
Brawo, pani Zofia Mieszczak. Pani Marta Porębska. Ale Stasiu, ja sobie pozwoliłam, chyba że ty teraz chciałabyś coś przeczytać, bo mamy tutaj Anię Trebunię-Wyrostek. Już w międzyczasie dałam jej informację, że strona sto sześćdziesiąt sześć, ona by przeczytała śpiewkę Zatroskanego Kudłocka, a Ania zrobi to doskonale.
Z marszu
E, ta śpiewka Zatroskanego Kudłocka, moi kochani, e, to są takie omamy, wizje senne e, Kudłocka, które zastanawia się, czy jego przyjaciele dostrzegli to, że uratował prosiątko.
O!
I już tak se myślał, już mu to po głowie chodziło, to nawet wyszło tak, że on spał, a te same słowa go nachodziły.
No, Aniu.
Na pewno to było trudne do, do przetłumaczenia.
Tak, bo to, to, było, to był taki kosmiczny odlot troszeczkę.
Jedna z trudniejszych
I tu to właśnie to, to i tamto, ja też na plakacie cytam, co to, bo tak naprawdę to tłumaczenie z końca robić rok temu. I, i tak cytam, to ja napisała tamto, to to te, <laughs> ale rzeczywiście takie, takie dziwne zestawienia czasami, no, absurdalne pojawiają się w tym oryginale.
Tak grało. Jeszcze chcielibyśmy tutaj dodać, chciałybyśmy dodać ze Stasią, że plakat do tego wydarzenia stworzył podhalański artysta, mistrz, pan Janusz Tycner.
Tak.
I okazuje się, że to jest zrobiony mm, rysunek tylko do tego plakatu. Ale popatrzcie się, jaki pan Janusz ma talent. Świetnie ubrał Krzysia po góralsku, w portki, w kosule, ze spinką, a misiowi założył tylko serdocek. I tam już na Facebooku toczyła się taka dyskusja. A cemuś już nie ubrał jeszcze misia tam. A, a, a Janusz odpowiada, bo na misia pasował ino serdok. A ja odpowiadam, że nie liczy się rozmiar, liczy się puchatość. <laughs> Tak więc, Aniu, teraz ty śpiewka Zatroskanego Kudłocka.
śpiewkę by pasowało zaśpiewać, <clears throat> ale z tego co widzę, tu jest taki dość nierytmiczny e,
Ale ty sobie z tym poradzisz.
ilość sylab jest różna, trzeba by było melodię jeszcze dorobić do tego, co by nie zdążył.
Tak, ale chcę powiedzieć, że Sobek to wyśpiewał.
A?
Jak chcesz, Ania? Spróbuj.
Nie jestem w stanie.
Ale nie to, Ania, ale to trzeba naprawdę trochę poćwiczyć i ukombinować, żeby to syćko tak się zesłowało.
Śpiewka Zatroskanego Kudłocka.
Lo misia Kudłocka po trzy razy wiwat. Lo Kudłocka. A cemu zlo niego, co zrobił takiego? Myślę, ze syćkim jest to wiadomo, dyć uratował kamrata swego. Trzy razy wiwat, niech zyje miś. Ze co, ze kany, ze dziś? Dyć godą wam nas miś, choć nie wiedział, jako pływać, rucił się, by go ratować. Ratować? Kogo? Cemu? Słuchaj dobrze, miś Kudłocek. Co za jeden, co za pniocek? On to zrobił, miś Kudłocek. Nic nie słyszę, nic nie boce. Miś, co wielki mo rozumek. Jako? Powtórz, nie rozumiem. Wielki rozum mo. Wielki, ale w to. Dużo se pojot i dużo wozył, nie umiał pływać, a się odwozył. Skoczyć do wody i uratować, i choć se łyknął wody kapeckę, to wymajstrował siumną łódeckę. Jaką fureckę? Hej, teraz syćka wiwat trzy razy, zyjną Kudłocku nas ukochany. Hej, teraz syćka wiwat trzy razy, nic nie pojmuje, cemu i kany. Sto lat Kudłocek śpiewał w to morze, zdrowia, rozumku i miodu morze. Trzy razy wiwat dziś Kudłockowi. Ze komu, po co? Edyć misiowi. Trzy razy wiwat lo misia nasego. A co on zrobił? No co takiego? Jak, jak tu y, autorka tłumaczenia powiedziała, uratował prosiaczka, tak?
Tak, właśnie.
Ja ino wspomnę o tym prosiaczku, mi się przybocyło, jak my chodzili na, na różne prelekcje z moim tatą i z chrzestnym Michalinem, Józefem Maciatą, muzykantem z Białego Dunajca. I oni właśnie choćkie se opowiadali dla dzieci różne takie rzeczy i historyczne, i ciekawe, no ale wiecie, dzieciom się też znudziło, były takie przerywniki żartobliwe, no i chrzestny choćki Michalin godo tak. Po góralsku prosić to jest pytać kogoś. No i jak są, chodzą tacy u nas z młodymi pytać na wesele, no to jak oni się będą po wasemu nazywać, ci pytacy? No prosiaki. <laughs> Bo jak prosą na wesele.
Aniu, przeczytałaś bardzo pięknie. Chcemy dodać, że, że Kubuś Puchatek przetłumaczony został na gwarę kaszubską, na dialekt, zaś tam jest gwara, tak? Kaszubską, na, ślą- na język, język kaszubski, tak, na gwarę śląską, język śląski i, wielko, i, i wielkopolski, i gwarę wielkopolską.
Język. Na język śląski, tak? I gwarę wielkopolską, tak.
Czyli tłumaczenie na gwarę podhalańską jest w Polsce Czwar- na czwarte. Ale my tak zrobimy, że będzie największa promocja <laughs> dla tego tłumaczenia.
Boguś.
I generalnie za, tam, czytałam takie artykuły, że wszyscy na to czekali. Stasiu, po Małym Królewicu. Był taki cytat w jakimś artykule, bo kasą jest prawdziwe łowiecki. Jedynie na Podhalu.
Na Podhalu.
<laughs> Tak więc bardzo ci za to dziękujemy. Dziękujemy wydawcy, że, że ciebie znaleźli, tak? Że akurat ty to robisz, bo widzimy, jaki całe serce w to wkładasz.
Bardzo dziękuję i tak na e, już zakończenie chciałam przybliżyć taki fragment, w którym e, no, postanowiłam, że się tak troszeczkę odniesem do tego naszego góralskiego mm, kontekstu i tam pojawiły się moskole, e, pojawiły się korboce, choć w oryginale jest chleb. Tylko i jest taka przyśpiewka, mało nas, mało nas do pieczenia chleba. I tak jak powiedziałam, jak chodzi o Małego Księcia, to bardzo um, zwracałam uwagę na każde słowo i bałam się tak troszeczkę przywoływać e, takich i scenek góralskich, i odniesień do góralszczyzny, a tu tak już chyba z taką większą odwagą. I właśnie na koniec przeczytam fragment, kiedy Kudłocek spotyka właśnie naszego osiołka. Wiemy, jak ma osioł?
Właśnie, jak byście nazwali Kłapouchego?
To tabocy.
<laughs> No, Stasia tutaj wraz z Kłapouchem.
Kłapą. Klapciok, tak, <laughs> klapciok.
Podniosek.
I to właśnie to podsunął mi Kuba do mamy, bo przecież tak się układa czasami takie klapnioki. Ja mówię, no tak. I, ten, i został klapciok, a jeszcze właśnie jak nazwać maleństwo?
No. No.
W tłumaczeniu Adamczyk to jest górek.
Malutki kangurek.
Tak, górek.
A tutaj... Stasiu, ty musisz powiedzieć.
To podpowiem. Mały trocek.
Że, że trociny, tak?
E, a wie, od trocin? Nie.
Tylko od czego?
Nie od trocin, no.
Od może od troków, od troków.
Troki. Tak, od troków. A wiecie, co to są troki? Właśnie na troki dawniej wiązało się spódnice, bo nie było gumek, czyli takie snurecki.
Gumy.
Dwa, co się przywiązało.
Ale też może tą posetkę do dziecka też
Troki.
Aha, czyli...
wiązali.
Ty, ty związali na troki.
Aha.
Troki, a jos tak zdrobniak troszeczkę i został trocek.
Tego nie wiedziałam. Dobrze.
Dobrze.
Łopowiostka Susto, co w niej Klapciok świętuje urodziny i dostaje dwa podarki. Klapciok, stary, siwy łosioł, stał przy potoku i przezierał się w wodzie. Strasne, powiedział. Nic nie poradzi, strasne. Naraz zawrócił się i poseł zwolna ze dwadzieścia metrów dołu potokiem, przekroczył go bryzgający wodą i powędrował zwolna nazad drugim brzegiem. I znowa poźrał do wody. Wiedziołek, powiedział, ani krzty lepiej. Ale przecie kogo to obchodzi? Nikt to się tym nie tropi. Strasne. I naraz zasuściało coś w krzokach i z oferecyny wyseł Kudłocek. Dzień dobry, Klapcioku, przywitał się Kudłocek. Dzień dobry, Kudłocku, odpowiedział smętnie Klapciok. A w to ta wiec je dobry. Skoda godać, powiedział Klapciok. Czemu, co się stało? Nic, Kudłocku, nic. Nie syćka mogą, a poniewtorzy tyznie. I w tym cała rzecz. Czego nie mogą? Spytał Kudłocek i podropał się po nosie. Wesołość, śpiew, taniec. Hoja, hoja, koło goja, straciła se pół moskola. Jako? Powiedział Kudłocek. Długo medytował i potem się spytał, jakiego moskola? Edyć nie wiesz, moskol to taki góralski placek, prawił Klapciok. Robi się go z mąki owsianej i gruli. Można go jeść z masłem albo z bryndzą, a poniewtórzy radzi jedzą z korbocami. Z jakimi korbami? Z korbocami. To taki syr w snurkach. Jo nie narzekam, ale tak to wej jest. Kudłocek siednął na wancie i ujął rozmyślować. Wychodziło na to, że jest to jakoś zgadowanka. A on nie był dobry w zgadowaniu, bo przecie był misiem, co ma baż malućki rozum. Ale ze się mu zwidziały dwa góralskie słowa, moskol i korboce, to sto zacon po swojemu nucić. Moskol, moskol i korbocek, dziś zgaduje miś Kudłocek. Mucha furgo, a furg muchci, nie wie z tego, a to już cim.
Stasiu, brawo!
No, tak se można będzie poczytać, mam nadzieję, i też pośpiewać. I tu są te elementy takie dość dziwne. Moskol, moskol i korbocek, dziś zgaduje dzi miś Kudłocek. Nie zagwiźnie ryba w wodzie i o ty zgwizdnąć nie mogę. <laughs> To są takie troszeczkę odleciane, e, tak, e, wiersycki, no ale chciałam się zbliżyć do oryginału. Dziękuję bardzo.
Panowie,
Tak jest, tak jest,
Dokładnie.
a kiedyś serce do domu to muzyka.
Ba ba bardzo dziękujemy. Zaczekajmy chwilkę jeszcze na dyrektora, bo chcemy teraz wręczyć podarki.
Muzykanci zostali, będą.
Dobrze, że się pojawiły korboce, bo wszystkie dzieci lubią korboce, to jak sobie będą cytać o tym.
Bo się to też nie jest takie stare,
I teraz tak, Stasiu, jesteśmy ci bardzo wdzięczni. Co złego to nie my. <laughs> Miało być króciutko, ta relacja jest dłużej troszeczkę, ale mam nadzieję, że, że będzie miała dużo obserwatorów. Dostajesz od nas w prezencie, pan mistrz Tycner się zgodził na to, co by my wydrukowali jego rysunek dla naszej ukochanej profesorki z Białego Dunajca.
Bardzo dziękuję.
I, i Bartku, ty przekaż Stasi to, co najważniejsze, to, co misie lubią najbardziej.
Bardzo dziękuję. Pięknie, bardzo dziękuję.
Tyś dostał miodek.
I okazuje Janusz Tycner, który przery, oryginalny, oryginalną ilustrację przerysował na góralskiego Kubusia Puchatka, czyli Misia Kudłacka.
Janusz Tycner. I Syćko, i te sody, i bardzo.
I Stasiu, i dla ciebie taki zestawik, co byś była zdrowo. Jeszcze w nowym roku, co by ci się darzyło, mnożyło. Czekamy na kolejne publikacje.
Bardzo dziękuję. Sam nie. Dziękuję bardzo.
Panie dyrektorze, bardzo, bardzo dziękujemy. Zestawik dla pana również kubusiowy. I teraz ma pan czas na to, żeby zaprosić młodzież z Białego Dunajca do Muzeum Tatrzańskiego. Chciałam wam przekazać, że od roku czasu mamy wejścia po złotówce, tak? Wszyscy z powiatu tatrzańskiego. Ogólnie, bo jest jeszcze tutaj pani dyrektor, są tańsze warsztaty, te wszystkie, które się tam odbywają, ale jest szeroka oferta edukacyjna, o której opowie pan dyrektor.
Szanowni, drodzy, najdrożsi, Muzeum Tatrzańskie to jest miejsce, gdzie można poznać właśnie to, co lokalne, można poznać to, co wywodzi się stąd, od was również, z waszych rodzin. Można poznać to, co wasi, nasi dziadkowie, pradziadkowie zostawili w naszych murach, bo muzeum było właśnie tworzone głównie dla zachowania tych najcenniejszych obiektów kultury podhalańskiej, spiskiej, orawskiej.
Zachowania przyrody, która jest fantastyczna i przepiękna, z której się wywodzimy, ale też fantastycznej sztuki. I te wszystkie rzeczy znajdziecie w muzeum w różnych filiach. Tak jak pani dyrektor mówiła, od zeszłego roku wstęp do muzeum dla wszystkich mieszkańców powiatu tatrzańskiego, w większości powiatu nowotarskiego jest za jeden złoty. Także każdy może przyjść do muzeum w zasadzie nieograniczoną ilość razy i nie wyda na to majątek. Też również zapraszam Was serdecznie na wszelkie zajęcia edukacyjne. Edukacja brzmi trochę, się kojarzy może ze szkołą. To są przeróżne warsztaty, to są rzeczy, które można zrobić w muzeum. Fantastyczne rzeczy. Oferta jest dla Was również dostępna i również mieszkańcy regionu mają zniżki pięćdziesiąt procent na, na wszelkie zajęcia. Także serdecznie Was zapraszam, Waszych rodziców, ale też szkoły, nauczycieli i wszystkich, którzy mają na to ochotę, również wszystkich, którzy słuchają tego przez internet.
Tak.
Także serdecznie Was zapraszam.
I szanowna młodzieży, chcielibyśmy, żebyście się czuli w Muzeum Tatrzańskim, bo to jest nasze muzeum.
Nasze muzeum.
Wspólne, nasze muzeum, tak? Żebyście nie, nie czuli się tam tacy, jak to się mówi, zdezorientowani, bo generalnie jak robiliśmy kwerendę, co nam się udało w ostatnim roku, to na przykład w sali głównej gmachu Głównego Muzeum Tatrzańskiego są na przykład piscołki, Bartek, tam jest też, jak się nazywają te mniejsze skrzypce?
Złupcoki.
Złupcoki, które pochodzą z Białego Dunajca. Wiele, wiele tam jest rzeczy, które pochodzi z naszej gminy,
Ale też strzelba Kułachawa Wrzyńcoka również się znajduje na naszej wystawie, także zapraszam naprawdę zobaczyć to, co jest nasze, nasze. Tam są nasze rzeczy.
naszych, naszych przodków. Bardzo dziękujemy panu dyrektorowi, bo poprzedni rok był bardzo owocny. Wiem, że ze szkoły numer dwa pojechała klasa trzecia. Jeszcze na zajęcia teraz w nagrodę przedświąteczne, takie z mamami, z wychowawczynią, z wychowawcą. Bardzo były dzieci zadowolone, bo teraz muzeum po remoncie się zmieniło. To nie jest już muzeum, że się wchodzi i dzieci nie dotykać, ono jest interaktywne. Bardzo mnie to ucieszyło, bo tam doszłam na sam koniec i właśnie wtedy powiedziałam dzieciom, że mogą sobie otwierać te szafki, tak? Albo słuchać tej muzyki, albo tam słowa właśnie góralskie Stasia na tym są kołowrotku, gdzie jest po góralsku ojciec, tak? I ojciec w języku literackim.
Mhm.
Dlatego jest to inne muzeum niż przedtem, tak? Przed remontem, możemy to stwierdzić.
Ale tak jak pani profesor dba, żeby kultura była żywa, też ta gwara, język, tak my staramy się dbać, żeby to dziedzictwo regionu również było żywe i podawane w takiej formie, która jest też dostępna dzisiaj i potrzebna dzisiaj.
I atrakcyjna też dla mnie.
Także ja Was serdecznie zapraszam. Ja tu widzę mnóstwo twarzy, które już w muzeum bywają, także panią serdecznie również zapraszam.
Byłam przecież.
Tak.
Ale mamy duże auto, mogę wziąć osiem osób.
Tak.
Taki góralski.
Tak,
Panie dyrektorze, dla pana też egzemplarz Misia Kudłocka. Jak pan chwileczkę poczeka, to będzie dedykacja od pani profesor specjalna. Bardzo dziękujemy, że pan się zgodził przyjść. Wiemy, że to nie jest...
To pojadę jeszcze.
E, tak, z seniorkami.
Za złotówkę można najwyżej.
E, ale my pojedziemy z seniorkami na warsztaty.
Tak, zapraszam serdecznie.
Kochani, bardzo dziękujemy za to spotkanie. Ciesym się, że tutok w Białym Dunajcu dzisiok moglimy poukwalować se o Misiu Kudłocku, ale tys o naszej gwarze. Bardzo, bardzo dziękuję.
Ja jeszcze na sam koniec chciałam dodać, bo nie przywitałam na początku, a, powi- a powinnam, bo jest obecny na sali nasz świeżo upieczony ksiądz. Mateusz, ojciec Mateusz. I Stasiu, chcę ci powiedzieć, że Mateusz przyjechał specjalnie, dzisiaj nie poszedł po kolędzie. <laughs> Żeby myśleć to na Kudłocka. Ale pójdzie za to w kolejne dni. Mateusz, bardzo ci dziękujemy. Wiem, że pan Janusz Tecner też chciał być, ale tam e, nie pozwoliły mu problemy zdrowotne. E, bardzo dziękujemy, pozdrawiamy wszystkich internautów, zwłaszcza tych, którzy się domagali, żeby... O, Aha, i zapraszamy do zakupu książek. Książki można kupić na stronie internetowej wydawnictwa Rodzina. Serdecznie pozdrawiamy szczególnie tych, którzy chcieli na żywo to oglądać, a było takich mnóstwo. Związek Podhalan w, w Kanadzie, Związek Podhalan w Stanach Zjednoczonych chcieli mieć możliwość tego odtworzenia. Bardzo za wszystko Dziękujemy i pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Muzykanci.
Już to dla pana, ja muszę coś do pisania wziąć.